Oho, to już jest jakaś większa sprawa. Muszę zadzwonić do Stasia Chan. Halo?
No siema, co tam?
Posłuchaj, Stachu, potrzebuję twojej pomocy. Możesz być na kwadrat?
Sorry, ale niestety teraz nie mogę, kupuję ubrania.
No dobra, poczekam na ciebie, ale weź się pośpiesz.
Nie mogę ich znaleźć.
Co chcesz powiedzieć przez to, że nie możesz ich znaleźć?
No nie mogę ich znaleźć, to są tylko zupy.
Co chcesz powiedzieć przez to, że tam są same zupy?
No to oznacza, że tu są tylko zupy.
No to po prostu pójdź do innej alejki.
Dobra, dobra, nie musisz na mnie krzyczeć. Tu jest więcej zup.
Co chcesz powiedzieć przez to, że tu jest więcej zup?
Że tu jest więcej zup.
Idź do następnej alejki!
Tutaj też są zupy.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Z zupami.
Co chcesz powiedzieć przez to, że z zupami?
No to oznacza, że z zupami.
W jakim sklepie ty jesteś?
W sklepie z zupami.
Dlaczego ty kurwa kupujesz ubrania w sklepie z zupami?
Pierdol się!